Skina z ostatniego filmu z C S G O Skinsa wygrywa, gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, no i oczywiście użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie, loguj się z nich, zapisujesz klejesz, masz się zielony guziczek i tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez dwa x wpisujesz skrzynka na start za free dziesięć procent więcej do każdej wpłaty i oczywiście jak z kodem kroxxi ładujesz, masz szansę wygrać takie piękne skiny, czeka oczywiście na ciebie jedna kosa, druga kosa za minimum depozyt. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną i jak uda ci się wygrać, to otrzymasz skina od razu do ekwipunku. Zapraszam cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie. A my lecimy oczywiście z challenge'em od stu złotych do kosy. Jest to oczywiście kolejny nasz challenge'ik, gdzie z mniejszej kwoty próbujemy na C S G O Skinsie zrobić kosę. Zobaczmy, jak będzie w tej pierwszej bitwie skrzynki na trybie Jester, czyli oczywiście na każdy item mamy taki sam procent szans, no tylko że wtedy te skrzynki troszkę więcej kosztują. Skrzynka teraz za sześć trzydzieści, liczymy oczywiście na coś dobrego, ale oj, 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 no i zostaliśmy zmyceni z powierzchni planszy, stary. Niestety w tej skrzyni ostatniej. Dołączymy sobie do C cztery, skrzyneczka tutaj jedna, piątkę musieliśmy oczywiście zapłacić i to będzie raczej bitwa na, na... O, co? No to powiem wam, że leciutko tutaj w szoku jestem, że tej bitwy wygrać nam się nie udało. No powiem tak, jeżeli tego nie wygramy, no to już sobie naprawdę mocno komplikujemy zrobienie tej kosy ze stu złotych na dzisiejszym filmie. Nie mam pojęcia, jaki Music Kit ile kosztuje, no ale tutaj dwie dychy jakiś spadł. Skrzynia Toolbox, oj, ten tek może nam uratować tą bitwę! trzydzieści złotych, fantastycznie! No to jeden grosik za dużo, jeden grosik za dużo, ale i tak jest ok. Ostatnia skrzynka i sześćdziesiąt dwa złote wygrane, więc wracamy po tym, no trzeba sobie powiedzieć, kiepskim początku. Skrzynka low case na trybie Jester jedenaście pięćdziesiąt pięć. Zobaczmy, jest to oczywiście underdog, ale no niestety, ojojoj, osiemdziesiąt złotych, tyle oczywiście nasz przeciwnik wygrał, a szkoda, bo moglibyśmy to być my. Sześć skrzyniczek tutaj, low case w sztukach trzech, do tego oczywiście anime case, skrzynka oczywiście, którą za frytę z kodem kroxxi możesz sobie otworzyć, tą też również możesz sobie otworzyć, możesz sobie wybrać i skrzyneczka medium trzy piętnaście. Póki co delikatnie wygrywamy, następna skrzynia Glock Łasica i tyle było z naszego wygrywania. Niestety teraz strata półtora złotego, zobaczymy więc dalej, no to mm, mogło być lepiej, ale skrzynka ważna, bo za trzy piętnaście, no i bitwa już raczej będzie na dziurę, no będzie bardzo ciężko do tego wrócić. Ostatnia skrzynia leci, no i tak jak powiedziałem, no niestety bitwa na dziurę i trzeba wracać. osiemdziesiąt złotych, które mamy w balansie, staram się kontrolować ten mój budżet. Skrzynka na trybie podbustowanym z M cztery do trafienia na M K Fate, a my dostajemy Wow, naprawdę. Totalny syf. Nie poleciała żadna, żadna po prostu, żadna. Żadna jakaś wartościowa M K. trzydzieści sześć złotych, dlatego nie lubię tej skrzynki z M cztery, nie? Naprawdę gówno skrzynka dla mnie, nie? Ja, ja tego nie otwieram. Ale no mówię, wejdę. Nie założyłem też jej tak na pierwszy rzut oka, nie? Okej, no wydaje mi się, że tu trzeba zaproponować coś, bo no te bitwy dzisiaj zaproponowane przez innych, no tak słabo wchodzą. Trzeba to sobie powiedzieć. Wrzucamy bota i zobaczmy, jak nam pójdzie. Dwie skrzyneczki lovely do trafienia sloter. No jakbyśmy trafili takiego slotera z takiej skrzynki, to by było naprawdę mega wow. No ale szansa na to niewielka, no ale zawsze jest. Bitwa raczej będzie nasza, ale właśnie będziemy z niej mieć pięćdziesiąt jeden złotych. Okej, coś tam udało nam się zarobić. Skrzynka slime, tutaj rękawiczki nawet do trafienia. Więc zobaczmy, jeden strzał, jak nam tutaj pójdzie, jest, ojejku, jest naprawdę tragedia. Trzeba sobie powiedzieć, siedem złotych. Oczekiwaliśmy chyba jednak mimo wszystko czegoś więcej. Powiem wam tak, bo i ta bitwa wygląda zachęcająco. A dołączymy sobie tutaj skrzyneczka slime, Ronaldinho Gaucho nawet tutaj nas dołączył, ale zobaczmy, co ta skrzynka nam przyniesie i chyba wygrał. No, wszedł na ostatniego i nas obłopierdzielił. No nie podoba mi się to, ostatnie trzy dychy nam zostały, więc no trzeba tutaj spiąć się troszkę, żeby do tego jeszcze wrócić, jakkolwiek mieć szansę na wygranie tego challenge'u, tak? I wygranie tej kosy, skrzynia Toolbox, ale to jest naprawdę, no wow, naprawdę idzie nam tragicznie. Ostatnie trzynaście złotych nam zostało. Pozwolicie, że stworzę tą ostatnią bitwę, no ale no tak jak ja często powtarzam, no nie zawsze można wygrywać, nie zawsze na plus się wychodzi, tak? No czasem te challenge siadają nam naprawdę perfekcyjnie, no a czasem nadchodzi taki dzień jak dzisiaj, gdzie po prostu no nic nie wchodzi, choćbym chciał, no to nie wchodzi nic. A jak chcesz wygrać skina na dzisiejszym filmie, możesz napisać, jaki jest twój ulubiony owoc, a ja koluję boty i zobaczmy, jak nam pójdzie ta ostatnia bitwa na dzisiejszym filmie. Może kosa jakaś z tej skrzynki galerii, no ale no niestety nie. Ostatnia skrzynia za cztery dwadzieścia, zobaczmy, co jeszcze będzie tutaj. No ale no bitwa będzie na dziurę. No i, no, no i tyle było z dzisiejszego challenge'u.